Witajcie wszyscy z powrotem. Dzisiaj pokażę Wam najnowszy dostępny kupon lub kod rabatowy do Surfshark. Jeśli się spieszycie, skorzystajcie ze znaczników czasowych, gdyż później omówię różne funkcje Surfshark oraz wyjaśnię, dlaczego warto go kupić. Jeśli chcecie od razu przejść do linków z cenami i zniżkami, wszystko to znajdziecie w opisie poniżej. Podlinkuję również pełną recenzję, jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o Surfshark. Wszystko, co musicie zrobić, aby skorzystać z najlepszego kodu rabatowego, jaki udało mi się znaleźć, to kliknąć w link w opisie. Będziecie mogli skorzystać w ten sposób z tej oferty, dzięki której zaoszczędzicie sporo, ponieważ otrzymacie dodatkowo 2 miesiące w ramach dwuletniego planu. W sumie więc otrzymacie subskrypcję na 26 miesięcy. A jeśli z jakiegoś powodu nie będziecie zadowoleni z usługi, Surfshark oferuje pełny zwrot pieniędzy w ciągu 30 dni. Wystarczy skontaktować się z ich zespołem pomocy technicznej, który jest dostępny codziennie przez 24 godziny na dobę. Teraz, gdy już wiecie, jak skorzystać z rabatu, porozmawiajmy trochę o tym, co oferuje Surfshark. Surfshark jest dumny ze swojej polityki braku rejestrowania logów i zbiera tylko podstawowe dane diagnostyczne oraz informacje o wydajności. Posiadając doskonały bilans braku wycieku danych, możecie zaufać, że wasza aktywność online jest bezpieczna z Surfsharkiem. Ponadto Surfshark przeszedł niezależne audyty w latach 2018, 20 i 22 i wprowadził znaczące ulepszenia dotyczące bezpieczeństwa i prywatności, takie jak sieć serwerów działających tylko na dyskach RAM, co oznacza, że żadne dane nie są przechowywane na dyskach twardych. Dodatkowo szybkość Surfsharka jest równie imponująca jak jego bezpieczeństwo. Dzięki szybkiemu i niezawodnemu protokołowi WireGuard Surfshark może konkurować z dużymi graczami na rynku VPN. Jako osoba korzystająca z Surfsharka od kilku lat mogę powiedzieć, że nigdy nie spowolnił mojego połączenia. Poza tym, dzięki Surfsharkowi strumieniowanie jest łatwe, nie będziecie napotykać żadnych problemów z korzystaniem z tego VPN w trakcie korzystania z popularnych serwisów, takich jak Netflix, Hulu i Amazon Prime Video. A jeśli interesuje Was torrentowanie, Surfshark w pełni je obsługuje bez żadnych ograniczeń przepustowości. W przypadku gier Surfshark minimalizuje ping, aby zapewnić płynną i nieprzerwaną sesję. Wystarczy połączyć się z serwerem VPN, który jest najbliżej serwera gry, aby osiągnąć najlepsze rezultaty. I mimo że Surfshark jest przyjazny dla portfela, nie będziesz musiał rezygnować z żadnych zabezpieczeń ani funkcji. Surfshark posiada takie funkcje jak blokada reklam CleanWeb, przełącznik KillSwitch dla lepszego zabezpieczenia, split tunneling, wiele różnych protokołów oraz tryb No Borders przydatny do omijania cenzury. Będziecie mieć również dostęp do serwerów multihop dla większego zabezpieczenia oraz do serwerów ze stałymi adresami IP. Jednym z najlepszych aspektów Surfsharka jest to, że jedną subskrypcją można zabezpieczyć nieograniczoną liczbę urządzeń. To ułatwia dzielenie się VPN-em z przyjaciółmi i rodziną, nie martwiąc się o limitowaną ilość jednoczesnych połączeń. Z ponad 3200 serwerami w 100 krajach Surfshark jest kompatybilny niemal z każdym inteligentnym urządzeniem, w tym ze stickami do strumieniowania i ze Smart TV. To na tyle w tym filmie. Jeśli jesteście zainteresowani dowiedzeniem się więcej o Surfshark, pełną recenzję znajdziecie w opisie poniżej. Znajdziecie tam też kod rabatowy, o którym wspomniałem na początku, więc śmiało skorzystajcie z niego, póki jest jeszcze dostępny. Zostawcie komentarz poniżej, jeśli macie jakieś pytania. Chętnie na nie odpowiem. Polubcie i zasubskrybujcie, jeśli chcecie wesprzeć kanał lub być na bieżąco ze wszystkim, co jest związane z VPN-ami. Do usłyszenia w kolejnym filmie.